Od dwudziestego czwartego lutego trwa wojna na Ukrainie. Przed rosyjskim terrorem i hukiem wystrzałów uciekają za granicę setki tysięcy Ukrainek z małymi dziećmi. Jadą także do Tczewa i okolic. Jedne z pierwszych rodzin, które dotarły w okolice naszego miasta, bezpieczną przystań znalazły w Śliwinach. Za nimi koszmar wojny i wielogodzinna ucieczka do bezpiecznej ostoi. Skąd do nas przyjechałyście? Jak, jak wyglądała wasza droga?
Дорога була важкою, бо ж діти, автобус. Але ми дуже швидко зібралися, сіли в автобус і вирушили. Важким було дуже рішення, не хотілося покидати Україну.
Droga była bardzo ciężką, bardzo nie chciało się ludziom wyjeżdżać stamtąd. Nie chciało się jechać, droga była ciężką, ale szybką.
Co, co zostało tam w Łucku? Jak to wyglądało? Musiałyście wyjść i zabrać ze sobą torbę jedną?
Так, лишилося все. Квартири, у мене квартира, в мами квартира, все в квартирах, все повністю лишили, все зоставили.
Wszystko się zostało na Ukrainie, mieszkania, w mieszkaniach wszystko wzięli z sobą i na jedną walizkę.
Одну валізку тільки взяли, все.
Pani jest babcią e, tych maluchów.
Так.
E, rodzice zostali tam.
O matko.
Так, в Луцьку працюють. Стратегічний об'єкт, на якому вони мають працювати на Україну.
Rodzice tych dzieci zostali się w Łucku, bo oni musieli ich zostawić, bo oni muszą pracować na takim zakładzie, który wy, wy, robi, robi cię, części do naszych czołgów, samolotów.
На... А бабуся мусила уїхати з ними.
A jak dzieciaczki to przyjmują? Jak one...
Приїде, мама завтра приїде.
Dzieci jest w szoku, nie wiedzą, co mają robić.
Вони не шок, звичайно, шок. Того, що забрати діток від мами і тата.
Nie mogą tego zrozumieć, że ich rodzice się zostali na Ukrainie i że już nie, nie przyjadą do nich.
І нам так само боляче,
Dla ludzi też jest ciężko.
що вони там лишилися.
A jak, jak, jak odbieracie to, co się dzieje tu w Polsce? Czy czujecie jakąś pomoc od ludzi?
Дуже хороші люди, дуже гарно нас прийняли, все нам дають, все допомагають.
Bardzo dobrze ludziom pomaga, pomagają, wszyscy dostają jedzenie, ubrania, wszystko dostają od ludzi.
Поселили нас всі, і, і продукти, і одяг для дітей. І все допомагає. Все необхідне для нас є.
A co, co byście powiedziały panie Rosjanom, Putinowi? Co byście powiedziały, jakby teraz miał usłyszeć?
Розуму, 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 розуму. Щоб він побачив, як страдають безневинні люди, діти, руйнується все, руйнується повністю життя народу.
І для чого?
Ludzie, ludzie bym chcieli, żeby Putin dostał więcej rozumu, żeby on zobaczył to wszystko, jak giną nasi ludzie, jak wszystko się rujnuje.
Навіщо це все? Розуму йому, розуму, розуму. Зупинитися, припинити цю війну. Ми хочемо додому.
Ludzie chcą do domu, chcą spokoju W swoim kraju.
A co powiecie, panie Polakom?
Ми вам дуже-дуже дякуємо за такий теплий, гостинний, родинний, що ви нас так прийняли.
Всім, всім дуже дякую.
Ми з самого кордону відчули оцю гостинність, людяність. А в Варшаві це взагалі не передати. Не тільки волонтери, а й пересічні громадяни нам допомагають у всьому повністю. І дітей нам носили, і валізи носили. Дуже дякуємо жіночці, яка нам все підказала, ну,
Ludzie jest bardzo wdzięczni dla Polaków, że wszystko im pomagają.
на вокзалі, посадила в потяг нас.
Od samej granicy od razu poczuli, odczu-, odczuli taką przypływ pomocy, że wszyscy pomagają, ludzie sami proponują pomoc, wszystko dla ludzi robią. Jest bardzo wdzięczni dla Polaków za, ta, za takie wsparcie.
Tęsknicie za domem?
Skuczajecie za domem?
Дуже, дуже, просто
Bardzo tęsknię za domem i bardzo się przejmuję.
дуже. І переживаємо, дуже переживаємо. Бо дуже велика родина лишилася, і бабушка, бабуся лишилася, і дуже велика родина, друзі, знайомі.
Została się duża rodzina w domu, babcia się została, koledzy, znajomi, przyjaciele.
За всіма дуже переживаємо, постійно дзвонимо їм, дивимося в інтернеті новини.
Bardzo się przejmują, zawsze telefonują do nich i oglądają nowości w telewizji.
Якби не але ми просто діти.
Буде.
Aby mnie dzieci, to bym też nie jechali tu. To wszystko za rady dzieci.
Trzymajcie się, kobietki.
Bardzo dziękuję.
Дякуємо всім.
Tutejsze sady zdecydowały się na przyjęcie nawet czterdziestu uchodźców. Kiedy wybuchła wojna, właściciele przedsiębiorstwa nie zastanawiali się długo, jak trzeba postąpić. Rodzinom pomaga cała społeczność wsi. Okoliczne koła gospodyń wiejskich, lokalne O S P prowadzą zbiórki najpotrzebniejszych materiałów. Świeżo pościelone łóżko, czysta pościel i przede wszystkim brak huku bomb za oknem. Takich pokoi jest tu przygotowanych wiele w tym domu w Śliwinach i czekają na kolejne rodziny, które dotrą tutaj. Kolejna dotrzeć ma dzisiejszego wieczora. Ze strony tych, którzy właśnie tutaj znaleźli tymczasowe schronienie, najczęściej pada jedno słowo. Dziękuję.